Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek i dzisiaj odcinek, którego jeszcze nie nagrywaliśmy, czyli co robimy wieczorkiem u kur. Tego nie robimy. <laughs>
Się przekładamy zawsze z czasem, bo wskakują na siatkę. Jak tam siedzą źle.
Ale zazwyczaj je tak przytulamy do siebie, ale na razie jeszcze nie przytulamy do siebie, bo kurki chodzą. I tak, dzisiaj wam pokażemy, znaczy nie robimy zazwyczaj tego wieczorem, ale zdezynfekujemy. To będzie taka dzisiejsza nasza rutyna.
Mieliśmy robić rano, ale nie mieliśmy czasu. I też będziemy wam robić po prostu rutynę tam. Wodę akurat nie mamy co odmieniać, bo wszystkie są dobre.
Będzie zbieranie jajek i takie rzeczy,
I zamiatanie kur.
więc my się przenosimy teraz do dezynfekowania.
A, nie.
To będzie nasza pierwsza rzecz. Proszę powiedz.
Mamy już rękawiczki.
Rękawiczki mamy w razie, bo już nosa nie będziemy zakrywać, bo z Barankiem TV tam pisał Rafał i mówił, że Baranek TV mówił, że nie trzeba mieć takich rzeczy, <laughs> więc po prostu zaczynamy.
Niedługo będzie trzeba wykupić, bo już jest połowa użyta. A się to niedługo tak jeszcze trochę.
Znaczy to jest tanie, więc normalnie sobie będziemy kawałek najpierw fusilek dezynfekujemy. Wszystko. Tu na razie nie będziemy tak wszystkiego wysypywać, tylko takie szczeliny, gdzie są w ziemi, znaczy w ziemi, w podłodze. Takie rzeczy.
Niedługo tyle będziemy sprzątać wniosek. Chyba w poniedziałek będziemy, bo mamy zimniej, to lepsza robota przy zimie niż przy gorącu. Przy gorącu. Jak jest gorąco. No tak to.
A mi przyszło, że mam ten, że mam mało tego. Dobra to. Nie no, gigabajt powinien starczyć na to nagranie. Że mam mało pamięci. Ale może starczy, to ja wam na razie zrobię cięcie, żeby pamięci mi starczyło. Dobra, teraz uszabo będziemy dezynfekować, więc dezynfekujemy uszabo i zaraz się widzimy.
No już.
Dobra, skończyliśmy dezynfekować i dla was taka informacja. Jeżeli dezynfekujecie tym lubisanem co my, to jednak nie musicie mieć żadnych takich rzeczy, znaczy oferuję, żeby wam nic się nie stało. Ale trzeci raz dezynfekujemy i nic się nie stało, nawet tutaj na skórze miałem i mi się na nic nie szczypie, nic. Więc no, w razie czego mamy te rękawiczki, ale osoby, które nie mają, to raczej nie muszą się bać. Ale wiadomo, no zawsze to są takie substancje, więc też różnie bywa czasami.
Zależy, czy ktoś ma astmę, czy takiego.
No więc teraz lecimy do kolejnej naszej czynności, więc zaraz się widzimy. Dobra, teraz kolejną rzecz, którą robimy, to wganiamy szabo, więc to tę nakrapianą czarną my je wgonimy, a żółte wam pokażemy może, czy nie wiem, zobaczymy, jak zrobimy.
Ale odrastają się kurka, nie?
Dobra, kogucik tutaj jest włożony, kurka nakrapiana.
Znaczy ona umie wchodzić, ale wyłożyliśmy, bo tu są kurczaczki. To zawsze patrzymy, czy najedzone.
Ten kogucik nie wiem, co jest z nim, on taki jest dziwny, bo ani sam tu nie umie wskakiwać, też tak czasami wygląda, jakby był ślepy czy coś tak.
Ale dzisiaj najedzone. O niej mamy już dwa jajka, wczoraj było. Ale depta kurkę dobrze, znaczy kurkę. Tamtej nie depta, tylko tą.
No więc jeszcze wam pokażemy, jak kochiny wskakują. Ale tak śmiesznie ten.
I później włożymy, bo silki nie umieją, nie mają. Tylko umie paint, red pile, srebrnoszyja i szara. Ale czasem
Znaczy, silki ogólnie to one umieją, tylko że one zanim by wskoczyły, to byśmy musieli czekać do 10. Więc <laughs> za chwilę się widzimy. Dobra, tu są kochiny. Kochiny teraz będą wskakiwać, to wam.
grubas będzie ostatnio.
<laughs>
<laughs> Tak się nazywaliśmy.
Tu pies <laughs> warczy, bo jesteśmy po drugiej stronie siatki. O. Dobra, poczekamy, aż zacznie tak, będziemy widzieć, że chce wskoczyć, bo coś niechętnie chyba.
O, teraz.
O.
Może ta kochinka wejdzie, to może skoczy.
O, patrzcie, chyba będzie wskakiwał.
O, skoczy.
Dobra. Więc tu już pierwsze mamy wygnane. Teraz bierzemy paszę i... No dalej, wchodź, grubas.
Zobaczymy, czy najedzone.
<laughs>
No jedzone, on jak zwykle. On tylko siedzi i je.
Weź go wepchnij. <laughs>
On fajny jest kogucik. To już tam trochę, żeby zamknąć, by nie wyszły. A to zdezynfekowaliśmy też na tych gównach, <laughs> bo tutaj kochiny śpią też, żeby się przyniał, bo co się zalęgło.
Dobra, więc teraz będziemy wganiać silki, ale silki będziemy wganiać długo, więc dopiero będziemy się widzieć za chwilę. Więc już wgoniliśmy silki. Teraz już wam nie będziemy pokazywać, jak to zamykamy, tylko będzie jeszcze ze zbierania jajek i będzie koniec odcinka, więc zaraz się widzimy. Dobra, ja tu będę zamykał szabo. <laughs> Proszę.
Zamknięte. Pasza leci tutaj na dół, tu nie chce mają, bo tu glizdy jakieś chodziły. Więc może se wyżrą. Teraz nakrapianą. Dobra, zaraz wam pokażę, bo nakrapiana mi zaskakuje. Patrzcie, patrzcie, tutaj kochin. I co robi? I je. <laughs> Więc widzimy się za chwilę, tylko chciałem wam nagrać. Bo tam szabo żółte na grządę są wstawione, a tu kochin jak zwykle je, więc zaraz się widzimy. Dobra, teraz przyszliśmy po wytłaczankę, tu mamy naszą taką stertę. Więc weź jedną i lecimy zbierać jajka. Dobra, więc jesteśmy u Niosek, dawno nas tutaj nie było. Tutaj, nie wiem czy widzieliście, a tu kaczka siedzi. Miks przeniesiony już.
I tutaj też kaczka siedzi, a się akurat tej kaczki nie ma, ale tam ma jajka. Widać, ma 7 jajek.
Dobra, więc szybko zbieramy jajka. Albo wam pokażę, ile jest. Dwa. Już tu jest dwa. I tu jest z trzy. Czyli mamy 7 jajek, jak dobrze liczę.
Tak.
No więc my jeszcze
Są takie ładne, niektóre duże.
przejdziemy się na ogród i zobaczymy, czy są jakieś jajka. Jak będą, to wam nagramy, a jak nie, to po prostu dogramy pożegnanie, więc zaraz się widzimy. A i zapomnieliśmy, że tutaj naszej wieczornej, nie pamiętam jak to się nazywa, przychodzimy do kurczaków, patrzymy.